Dzisiaj zajmiemy się dzieleniem pisemnym, zarówno takich pełnych liczb, jak i takich z przecinkami. No i zacznijmy od tych najprostszych przypadków, kiedy dzielimy czterysta pięćdziesiąt trzy na sześć. Zapisujemy to w taki sposób i teraz zastanawiamy się, ile szóstek mieści się w czwórce. No nie da się tak, co nie? To by był jakiś ułamek, więc my przechodzimy tak jakby do zapożyczenia. Już nie patrzymy na czwórkę, tylko na czterdzieści pięć i wtedy ile szóstek się mieści w czterdziestu pięciu? No siedem, bo siedem razy sześć to jest czterdzieści dwa. I zapisujemy ten wynik mnożenia tych dwóch liczb pod spodem. I odejmujemy teraz. pięć odjąć dwa to jest trzy, cztery odjąć cztery to jest no nic, tak jakby, prawda? zero. I zapisujemy wtedy, jak wychodzi na zero, takim znakiem równości można powiedzieć. Teraz w, trój-, w, szóstce, w trójce szóstka się nie mieści, więc spisujemy tę liczbę, która była tutaj. Czyli spisujemy trójeczkę. I teraz pytamy siebie, w trzydziestu trzech ile razy ta szóstka się mieści? No na pewno pięć razy, bo pięć razy sześć to jest trzydzieści. I odejmujemy. trzy odjąć zero to jest trzy, trzy odjąć trzy to nic. I teraz ile y, szóstek w trójce się mieści? No żadna się nie mieści, czyli powstanie nam przecinek. I teraz jak powstaje nam przecinek, bo tu jest mniejsza liczba niż tu, to my do niej dopisujemy sobie zero i teraz się pytamy, w trzydziestu ile szóstek się mieści? Równo pięć. pięć razy sześć to jest trzydzieści. Odejmujemy, to się zeruje, to się zeruje. Czyli de facto czterysta pięćdziesiąt trzy podzielić na sześć to jest siedemdziesiąt pięć i pół. Po prostu. Teraz weźmy sobie jakąś taką długą, brzydką liczbę i przez taką większą liczbę, no bo przez takie pojedyncze to się łatwo dzieli, a przez takie większe no to już są jakieś kłopoty, tak? Czyli mamy cztery, pięć, sześć, cztery, pięć dzielone na pięćdziesiąt jeden. I tutaj tak, w czwórce pięćdziesiąt jeden się nie mieści, w czterdziestu pięciu też nie. Więc my od razu musimy w czterystu pięćdziesięciu sześciu. No i ile tych pięćdziesiątek jedynek tak na oko mogłoby się zmieścić? Jakby było dziesięć, to by było pięćset dziesięć, to za dużo. Więc tak zabierzmy powiedzmy dwie jeszcze, to zostanie nam osiem. To by było czterysta z hakiem. No i zobaczmy, musimy sobie wtedy sprawdzać, co nie? No bo jeżeli nie mamy kalkulatora, no to inaczej się nie da. Jak pomnożymy przez osiem, to mamy osiem i tu czterysta czterdzieści, czyli czterysta osiem, a jakbyśmy pomnożyli przez dziewięć, to mamy dziewięć, a tu mamy czterdzieści pięć. No i teraz to już jest za dużo i to dosłownie o trzy oczka, więc musi to być osiem i wychodzi nam czterysta osiem, tak? Czyli to jest osiem, wychodzi nam czterysta osiem i teraz musimy odjąć. sześć odjąć osiem się nie da, więc z piątki zapożyczamy, czwóreczka nam zostanie, a tu będzie szesnaście. szesnaście odjąć osiem to jest osiem, cztery odjąć zero to jest cztery i cztery odjąć cztery to jest nic. W czterdziestu ośmiu pięćdziesiąt jeden się nie mieści, więc my spisujemy czwórkę, żeby liczyć dalej.
No, czwóreczkę. I przed chwilą sprawdzaliśmy, że w czterystu pięćdziesięciu sześciu się nie mieściło dziewięć razy, ale w czterystu osiemdziesięciu czterech już się dziewięć razy zmieści. I tam nam wyszło czterysta pięćdziesiąt dziewięć, tak? Czyli czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem. Czyli tak, tutaj musimy znowu zapożyczyć. Siódemka zostanie, a tu będzie czternaście, czyli czternaście odjąć dziewięć to jest pięć, siedem odjąć pięć to jest dwa i cztery odjąć cztery to jest nic, w sensie zero. No i teraz tak, w dwudziestu pięciu pięćdziesiąt jeden się nie mieści, więc znowu spisujemy piąteczkę i pytamy siebie, w dwustu pięćdziesięciu pięciu ile tych piątek się mieści? Dokładnie pięć akurat, bo pięć razy pięćdziesiąt to mam dwieście pięćdziesiąt i pięć razy jeden to jest pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, tak? Czyli dwieście pięćdziesiąt pięć i ładnie na równo nam się podzieliło. Czyli czterdzieści pięć tysięcy sześćset czterdzieści pięć dzielone na pięćdziesiąt jeden to jest osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Co mamy w-, zrobić w takiej sytuacji, kiedy mamy ten przecinek? Najłatwiej jest tak naprawdę przesuwać przecinki, tylko wtedy musimy pilnować. Jeżeli w liczbie, którą dzielimy, przesuniemy sobie przecinek tutaj, czyli pomnożymy ją przez dziesięć, to potem wynik musimy cofnąć, tak jakby o, to, o taką samą ilość przecinków, o ile przesunęliśmy. Jeżeli przesuwalibyśmy tę liczbę, to musielibyśmy zrobić coś innego, a jeżeli przesunęlibyśmy i tu o dziesięć, i tu o dziesięć, to wynik jest identyczny tak, jakbyśmy nie przesuwali, tylko że z przesunięciem liczy nam się zazwyczaj łatwiej. Dlatego mamy pięć, cztery, trzy, no i zróbmy, może zrobimy na dwa sposoby, zaraz zobaczymy. Na razie przesunęliśmy przecinek w tej dużej liczbie, tak? W tej w liczbie, którą dzielimy, bo liczba, którą dzielimy, a liczba, przez którą dzielimy, to będzie bardzo duże znaczenie. No i dobrze, ile razy czwórka w piątce się mieści? No raz. jeden razy cztery, cztery. Odejmujemy. Teraz spisujemy czwóreczkę. W czternastce czwórek, czwórek się mieści trzy, to jest dwanaście. Odejmujemy. Teraz w dwudziestu trzech czwórek się mieści pięć i to jest dwadzieścia i odejmujemy. Wychodzi nam trzy, tutaj się zeruje. W trzydziestu dziewięciu no czwórek mamy dziewięć, wychodzi nam trzydzieści sześć, odejmujemy trzy, tu nic. Teraz będzie przecinek, bo tak, w trójce się nie mieści, więc dopisujemy takie magiczne zero. W trzydziestu jest to siedem razy, dwadzieścia osiem, odejmujemy. Znowu w dwójce się nie mieści, dopisujemy zero, w dwudziestu to jest pięć razy.
Czyli jakbyśmy podzielili taką liczbę przez cztery, to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć, ale my sobie przypominamy, że musimy cofnąć przecinek, więc de facto to się równa, ten wynik tego dzielenia to będzie jeden, trzy, jeden, trzy miało być, pięć, przecinek i tutaj mamy dziewięć, siedem, pięć. Czyli my stąd z naszego dzielenia przesunęliśmy z powrotem tutaj ten przecinek, bo pamiętaliśmy, że my na chwilę go tylko wzięliśmy tu. Co w sytuacji, kiedy mamy i przecinek tu, i przecinek tu? Nadal możemy zrobić to samo. Czyli mamy pięć, cztery, trzy, dziewięć dzielone na cztery. Przesunęliśmy przecinek tu o jeden, tu o jeden, czyli wynik zupełnie nam się nie zmieni tak naprawdę, bo my sobie tylko rozszerzyliśmy te ułamki, można powiedzieć. No i znowu, tu mamy jeden, odejmujemy, tu mamy trzy, znowu odejmujemy, tu mamy pięć, znowu odejmujemy, tu mamy trzydzieści dziewięć, czyli dziewięć, znowu odejmujemy, trzy, dobrze, tu przecinek, teraz mamy w trzydziestu to jest siedem, czyli dwadzieścia osiem, odejmujemy i w dwudziestu to jest pięć. I faktycznie, jakbyście sobie sprawdzili na kalkulatorze, to na sto procent jest dobry wynik. I tak, oczywiście jakby ktoś się zagalopował, to wyszedł inny przecinek niż tutaj, no bo dzieliliśmy inne liczby. Ta pierwsza się zgadza, ale tutaj dzieliliśmy przez zero przecinek cztery, a nie przez cztery. I stąd jest ta różnica. Hmm. Czy potrzebujemy jeszcze jakiegoś przykładu? Moglibyśmy liczbę całkowitą dzielić, załóżmy sześćset podzielić na zero przecinek cztery, tak? No to możemy przesunąć tutaj przecinek, tylko wtedy w wyniku też będziemy musieli przesunąć, tak? Czyli mielibyśmy sześćset podzielić na cztery, to w sześciu to jest jeden raz, cztery, odejmujemy, mamy dwa, w dwudziestu to jest pięć razy, to jest dwadzieścia. O, i tu też ciekawa sytuacja wyszła, bo wyszło nam zero, tak? No i w zerze, jak jest coś takiego, to po prostu dopisujemy tutaj zero. Czyli zero podzielić na cztery, że to jest zero. I w zasadzie tyle, tak? No jakbyśmy sobie w głowie sprawdzili, to sto pięćdziesiąt razy cztery to faktycznie jest sześćset, więc jak wam coś takiego wychodzi, że to zero nam spada i zostanie tylko zero, to tak naprawdę przepisujemy je tutaj. No i teraz przypominamy sobie, że okej, my podzieliliśmy tu przez cztery, ale miało być przez zero przecinek cztery. To jak my przez zero przecinek cztery podzielimy, to w wyniku musimy wyjątkowo Nie cofać przecinek z powrotem, bo to będzie nieprawda oczywiście, a, przesu- a jakby przesunąć go o jeszcze jedno, czyli dopisać jeszcze jedno zero, czyli to nie będzie sto pięćdziesiąt, tylko tysiąc pięćset. No i możecie zwątpić teraz dlaczego. I tutaj mi chodziło właśnie o, dokładnie o to, jeśli chodzi o nazywanie liczb. Jeżeli w liczbie, którą dzielimy, przesuwamy przecinek w dowolną stronę, tutaj w prawo, to później w wyniku musimy o tę samą ilość przesunąć przecinek w lewo. Ale jeżeli w liczbie, przez którą dzielimy, przesunęliśmy przecinek o jeden w prawo, to w wyniku też przesuwamy o jeden w prawo, czyli jakby to podsumować, jeżeli liczbę, którą dzielimy, przesuwamy w niej przecinek, to potem cofamy w tą samą stronę. A jeżeli, yy, znaczy w przeciwną w zasadzie, tak? Czyli jak było w tą, to my z powrotem potem w, w tę stronę, tak? A jeżeli mamy liczbę, przez którą dzielimy i my przesunęliśmy przecinek w prawo, to w wyniku też jeszcze jeden raz w prawo, tudzież jeszcze jedno zero dopisujemy. I to jest tylko taka różnica, jeśli chodzi o przesuwanie przecinków. Dlatego musicie tego akurat pilnować. No i w zasadzie to jest tyle, jeśli chodzi o dzielenie pisemne.